Problemem jest filozofia, która kieruje tą ekipą rządzącą i strategia, którą przyjęto.
To jest trochę znowu ciepła woda w kranie, tak jak już lata temu?
Nie, to jest filozofia: zamiast rządzenia będzie odwet i prześladowania poprzednio rządzących. Oni mają dużo na sumieniu, PiS ma dużo na sumieniu. Jest wiele rzeczy, z których my byśmy chętnie też rozliczali polityków Prawa i Sprawiedliwości. Ale pomysł taki, że nielegalnie przejmiemy media publiczne, nielegalnie przejmiemy prokuraturę, nielegalnie zablokujemy funkcjonowanie Trybunału Konstytucyjnego, nie publikując od ponad roku żadnych wyroków Trybunału Konstytucyjnych, co robi Donald Tusk, to jest czyste łamanie prawa. Nielegalne nieuznawanie wyroków sądów, nieuznawanie wszystkich innych władz niż swoja własna i sytuacja, w której jedyną tamą dla twojej absolutnej wszechwładzy jest prezydent z innego obozu. I ten moment, w którym Donald Tusk mówi: okej, wszystko, czego nie udało nam się z tych najbardziej syfnych, najbardziej złych, najbardziej agresywnych działań przeprowadzić, bo mamy prezydenta nie naszego, zrobimy, jak będziemy mieć swojego prezydenta. I ten plan padł i nie ma planu B.